Wypowiedź Jezusa jest dość wzruszająca. Mówi piękne słowa, modli się, wysławiam Cię Ojcze, Panie nieba i ziemi, że objawiłeś te rzeczy, te wielkie rzeczy, tą dobrą nowinę prostaczkom. Co kryje się pod tym zdaniem? To zapewnienie, że odkryć całą głębię dobrej nowiny, całą głębię miłości Boga, który jest Ojcem, możemy tylko wówczas, kiedy faktycznie będziemy mieli odwagę stawać się Prostaczkami, stawać się dziećmi. Miłość Boga można zrozumieć dopiero wówczas, kiedy będziemy mieli odwagę stawać się dzieckiem, aby każdy z nas taką odwagę w sercu znalazł. A Pan Bóg będzie nam objawiał całą głębię swojej miłości i mądrości. Ale to miłość i mądrość możemy przyjąć tylko jako dzieci.